Oficjalnym patronem kanału jest producent kolorowych skarpet Taka Para.
Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj bierzemy się za basen, bo jak pamiętacie z poprzednich odcinków, jak odkurzałem dno, to się zmąciła woda. Okazało się, że to nie zmąciła się woda, tylko filtry, które są tutaj, zasysały wodę tą z dna, ten cały syf, goniły je z powrotem rurami i z powrotem część waliła na, e, na basen. I ta, ta woda była dlatego taka brudna. Okazało się, już rozebrałem tam filtry, te taki zawór, który steruje, w którą stronę ma iść woda, czy czyszczenie, płukanie, czy filtrowanie. I tam to rozebrałem, naprawiłem, tam jest ok. I najprawdopodobniej okazało się, że tutaj na dole jest filtr. I to zaraz Wam pokażę. Tutaj na dole jest filtr. Zaraz go uruchomimy. Tylko tak, a kurde, muszę telefon zabrać. Muszę tutaj otworzyć. Hopsa. I teraz yy, tak, nie wiem, czy będzie widać. Chyba nie. Tam jest taka bańka metalowa. Kurde, kwiaty, jakiś badyla. Yy, tam jest taka metalowa bańka i w niej jest piach. Zaraz zejdę na dół, to będzie lepiej widać. I muszę odkręcić dekiel na wierzchu i wyjąć ten piach, wsypać nowy. Piach już kupiłem, kwarcowy, taki typowo basenowy. I zaraz to otworzymy, idę po narzędzia i rozkręcimy to. I będzie można to no, wyjąć piach i wsypać nowy. Piachu kupiłem osiemdziesiąt kilo, mam nadzieję, że wystarczy, ale to się za chwilę okaże. No i tak, filtr jest, cały piach jest w tej bańce. Także tu muszę odkręcić, zdjąć ten wierzch, tylko to jest pod ciśnieniem. Muszę najpierw poustawiać tutaj, pozamykać wszystkie filtry. Tutaj nie pamiętam, jak się ustawiało, czy na filtrowanie. W sumie tak, dopływ wody jest zamknięty, to mogę śmiało odkręcać górę. To jest od odkurzacza. Ale fajnie teraz, jak mam kamerę na głowie, to mam wolne ręce. <laughs> Wygodniej robić. Kurde, jeszcze nie mam wazeliny. O nie, jeszcze trzy na... A, puściło. Myślałem, że będę potrzebował jeszcze płaskiej trzynastki. Mm, jednak tutaj otworzę, żeby zeszło ciśnienie. Dobra. Teraz filtr jest, przepływ wody jest otwarty. <clears throat> To powinno być ok. Tu jest zawór ciśnieniowy na górze, ale on nie działa już parę lat. No zobaczymy. Najwyżej mnie tu zaleje. No, mogłem wziąć wiertarkę, a w sumie wiertarką bym nie odkręcił. <clears throat> Dobra, nie pamiętam jak to. Czy to trzeba było cały rozkręcić? Chyba tak.
Okej. O! Kurde, jak tu gorąco. Dobra, śrubę kładziemy tu, klucz tu i to jest jak to jest... A, tu dwie są śruby. Kurczę, myślałem, że to jest na zakładkę. O, wystarczy. O, już puściło powietrze. Ale tu wazeliny ostatnio nawaliłem. O, już się lepi wszystko. Dobra. Cyk, to możemy dać tu. Teraz... O cholercia, ale narobiłem. <laughs> Oj, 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 jakie to zgnite. No dobra, to i tak nie działało, także tu trzeba będzie zrobić na nowo coś. Dobra. Kurde, to zgnite. Zegarek zardzewiał. <laughs> Tu trzeba będzie wstawić zwykłą śrubę. O tak. I teraz tak, tu w tym filtrze jest piasek. I ten piasek trzeba cały wybrać. Uszczelki, żeby nie zniszczyć, bo takiej uszczelki już się pewnie nie dokupi. I tutaj co tu mamy? Okej, tutaj jest to. Dobra, teraz muszę zawołać kogoś, bo stąd e, trzeba wybrać tą wodę. Kurde, nie mieszczę się głową. Trzeba wybrać tą wodę i ten piach podawać tutaj na górę. No a ja nie dam rady tego, także albo Ania, albo Olga. I stąd to wybierzemy. Dobra, woda schodzi. Wymiana piachu zakończona niepowodzeniem. Zobaczcie, tak wygląda stary piach, a tak wygląda nowy. Coś takiego. To jest piach filtracyjny, gradacja cztery zero cztery zero osiem. Czy coś takiego, kwarcowy. No i oczywiście Kupiłem osiemdziesiąt kilo, a trzeba sto do stu dwudziestu. Dokupiłem trzy worki. Dzisiaj jest wtorek, w czwartek powinno być u mnie, także w czwartek kończymy wymianę. I zaczynamy kolejny dzień. Dzisiaj sobie trochę narobiłem roboty, znaczy wymyślałem. Ale dzisiaj jest dzień, w którym oddaję auto zastępcze, odbieram Opla, także w dalszej części zobaczycie już Opla, jak wygląda po naprawie. A w tym momencie biorę się za mycie kostki. No, kostka ma ze dwadzieścia lat, może nawet więcej, no chyba więcej. E, nigdy nie była myta, wygląda tak. Fatalnie. Strasznie to no, psuje obraz tutaj tego, tej działeczki pięknej, <laughs> odgruzowanej po koszeniu trawy. E, także biorę się teraz za mycie tej kostki, a później e, samochód i coś sobie jeszcze wymyślę. Bierzemy się za robotę. E, będę mył to, już mam rozrobioną chemię. Rozrobiłem chemię taką specjalną do mycia kostki i mam nadzieję, że ona sobie z tym poradzi. Także biorę teraz pianownicę i płuczę. Nakładam na kostkę, odczekam tam parę minut i będę mył to tą szczotką. Szczotka jest genialna, bardzo fajna. Damy na najmocniejszą moc. E, dobra, nakładam piankę. Dobra, w pierwszej kolejności trzeba wymienić ten pistolet. Oho, teraz już mam wodę. No, no. Kurczę, muszę. Już się ciśnienie zrobiło. Dobra. I zakładamy oryginalny. O. Pyk, siedzi. Dajemy ciśnienie, pianownicę i nakładamy piankę. Super jest ta pianownica z AliExpress. Za dwadzieścia złotych chyba ona oddzielnie kosztuje. Naprawdę robi robotę. Dobra, teraz poczekam z pięć minut i płuczemy. Zakładam szczotkę do mycia. To jest fajne urządzenie. Uff. I zaraz to umyjemy, zobaczymy, czy ten płyn da radę. Dobra, i trzeba zacząć myć, bo już ta piana znika. Także lecimy.
Dobra, teraz zmieniam końcówkę. Tą szczotką powiedzmy, że mam umyte. Teraz zmieniam na to i spłuczemy. No i pierwsze mycie. Tak to wygląda. No różnica jest kolosalna, ale spodziewałem się lepszego efektu. No ale jakby tu wziąć mocniej, mocniejszego karchera i ciepłą wodę, to pewnie by było lepiej. Ale tak dwa razy umyję i myślę, że różnica będzie, znaczy no już jest różnica. Ale po drugim razie, no i będę musiał przywieźć gdzieś piachu trochę, uzupełnić tutaj te szczeliny, bo jednak trochę wypłukuję. Tutaj muszę powymieniać kostkę, bo to się porozpadało. Kostkę mam, bo tak jak tutaj widać, gdzieniegdzie są e, nowe. Tutaj, tutaj to już je wymieniałem chyba w tamtym roku albo dwa lata temu. I sobie przywiozłem tej kostki więcej, także to pouzupełniam. Pasowałoby w ogóle to zdjąć i podnieść, bo no ona się zapadła z trzy centymetry. Także pasowałoby wszystko wyjąć i je na nowo ułożyć. Ale to nie w tym roku. Tą część kostki mam umytą. Różnica jest kolosalna, ale i tak jest niedomyta, bo no ten Kärcher nie daje rady, jest za słaby, chemia też niby taka dobra, zachwalana, a ja bym jej nie polecił. sto trzydzieści złotych za pięć litrów, a chyba to sam, ten sam efekt bym uzyskał bez, bez tej chemii. No ale różnica jest. Dużo lepiej niż było. Teraz tak, jeszcze mi zostało z tamtej strony, ale że słoneczko już chwila, moment będzie, znaczy tam już grzeje, to za szybko to wysycha i nie będę z tamtej strony na razie mył, poczekam do wieczora. Tutaj wieczorem zaraz za choinkami koło siedemnastej, osiemnastej już nie ma słońca, także sobie pomyję. Co jeszcze zauważyłem, ta folia jaki plus jest? Ptaszki sobie przylatują, <laughs> piją wodę, siadają sobie na tej folii i mają zbiornik z wodą. Dobra, sprzątam to wszystko, bo tutaj no nic nie mogę zostawić, bo jest ryzyko, że nie będzie, jak wrócę. I robię coś innego. Jeszcze mam w planie dzisiaj, uschła nam jedna choineczka. Nie wiem czemu, wszystkie zieloniutkie. A tu jedna. Albo ktoś coś podlał, Albo coś jej przychorowała. Tutaj jedną już wycięliśmy, bo też uschła. A teraz ta. I mam w planie ją dzisiaj jeszcze piłą Vevora wyciukać. Także może ją jeszcze dzisiaj wytnę. No i samochód odebrałem. Czy jestem zadowolony? Nie. <laughs> Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Renówka jeszcze stoi. Opel zrobiony. No tutaj tak można powiedzieć, że ten błotnik, gdzie było to najbardziej pogniecione, no, no jest ładnie, tak? Najbardziej mi się nie podoba, tylko nie wiem, czy kamera to odda, ale tutaj w tym miejscu od klamki jest takie odcięcie. I to no widać mocno, nie wiem, czy na kamerze będzie widać, no ale strasznie mnie to denerwuje. E, tutaj ten spryskiwacz, no mieli wyciągnąć, wyciągnęli, ale w drugą stronę, wcześniej był tu zapadnięty, teraz jest tu na górze. Że w ten sposób zrobili. Co jeszcze? Maska. Tutaj jest taka szczelina, a tutaj jest dziura konkretna. No ale tutaj jest podobno, no tak jak mi powiedzieli, że jest też maska podgięta i trzeba by było maskę wymienić, bo maska jest aluminiowa, o czym ja nie wiedziałem. Także w Insigniach maska jest aluminiowa. No i ta dziura jest taka spora. Lusterko, kupiony zamiennik w Intercarsie, dwieście sześćdziesiąt złotych. Gwiżdże normalnie jak z plasteliny, zobaczcie jak to lata. Szmelc niesamowity, także lusterko najprawdopodobniej wymienię. E, tutaj progi były zgnite mocno. Tutaj trzeba było podspawywać kawałek, są zacynowane. No i tutaj można powiedzieć, że jest ok, tak? Tu zrobione. Z tej strony też mieli zrobić progi, ale zapomnieli. Purchle, o, jak pęka. Zapomnieli z tej strony zrobić, także tu polakierowane, <laughs> widać, że tu zalakierowane, a nie, nie zrobione. W poniedziałek samochód idzie z powrotem na warsztat do lakiernika i będzie to poprawiane. Znaczy zderzak ten spryskiwacz nie będzie poprawiany, bo tam już nie, nie zrobią. Co jeszcze bałem się bardzo, bo tutaj była wgniotka. No i widać, kurde, mogli jej nie zaczepiać, bo tu była wgniotka i tu podszpachlowali, no i już, już to widać. Te drzwi, co we Francji zahaczyłem, no też już pewnie, no na razie tak nie widać, także drzwi może się udało zrobić, ale podobno bardzo ciężki kolor do wycieniowania. No dobra, no drzwi, drzwi i próg będzie jeszcze raz do poprawy. Będę chciał, żeby to poprawił. I jeździmy dalej. <laughs> Może ktoś się znowu trafi, że przerysuje, to wstawię do jakiegoś innego lakiernika. Czekam teraz na... Znaczy no, nie wiem czy czekam, bo o siedemnastej przyjedzie po renówkę, a jest trzynasta. Także idę zjeść obiad i coś jeszcze robię koło domu. No i kostka już podeschła. Powiem wam, że efekt jest super. Nie sądziłem, że aż tak będzie, jak to wyschnie. No wiadomo, nie jest to też idealnie, bo kostka no dwadzieścia trzydzieści lat nie była myta nigdy. Że jest ulepiona. No i ten kerszer też nie jest aż taki mocny, żeby to dodrzeć, bo nawet tą taką rotacyjną dyszą już do samej kostki dotykam i troszkę zmywa, ale to już nie ma sensu. Tu już podsypałem trochę piaskiem, pouzupełniam to wszystko, co wypłukało. To jest ten piach z filtra. I ta strona będzie umyta. Jeszcze tylko tu i tutaj wszystko. Ale to już wieczorem. Teraz biorę się za wycinanie drzewa. Teraz piła wywora i wycinamy drzewo. No i drzewo leży. Trochę to trwało, no ale piłka aż parzy w rękę. Kawał drzewa. I teraz to trzeba pociąć na kawałeczki, a duże pociąć na kawałki do sauny. Biorę się za cięcie teraz to na kawałeczki. Kostka w koło basenu pomyta, drzewo wycięte, Opel odebrany, dwudziesta pięć. Czas się przejechać garbuskiem, trochę go przegonić, dawno nie jeżdżony. Także kawałeczek się przejadę, dziesięć kilometrów w jedną stronę. Niech trochę przegoni ten olej w silniku.
No i przyszedł piach do y, filtra. Także kończymy dalej naprawianie. I tutaj z tym zaworem, co wyrwałem, tu było coś takiego. No, zawór wygląda tak. Zgnity cały. I no już go się tutaj nie da przykręcić. Także wymyśliłem coś takiego. Zawór samochodowy, znaczy to jest od przyczepy albo od traktora, nie wiem od czego to jest. On jest skręcany w ten sposób. I podkładki takie gumowe, to nie musi być mocno szczelne. I ten zawór wykręcę i będzie całkowity przelot, tak jak tutaj. Tutaj jest przelot na wylot. Nie wiem, kiedyś to może działało, ale to wszystko pordzewiało, już nie działa. I skręcę to tutaj na tych podkładkach. O, tutaj na styk wchodzi. W ten sposób. O. A jak dam podkładeczkę, to znaczy nie tak. Będzie uszczelka i podkładka. I z drugiej strony dokładnie tak samo. Także teraz biorę to, czyszczę i skręcam. I teraz będzie coś takiego. Zaworek wystaje, tu z tej strony ładnie skręcone. Teraz, teraz tylko odkręcę wentylek i już będzie sobie ciśnienie mogło spokojnie schodzić. Tu nie ma dużego ciśnienia, także to aby tylko tam się nie, nie gromadziło. I myślę, że będzie ok. Tak zostaje. Najwyżej jeszcze plastikowy kapturek nakręcę, żeby tam coś, nie wiem, blokowało. Nie, bez sensu. Tak zostaje.
I basen mamy zrobiony. Wszystko już działa, filtry pracują. Że teraz czekamy, aż się przefiltruje woda. Wy to wszystko widzieliście w tym filmie, a mi to zajęło trzy dni. Także czekamy, aż oczyści wodę, poodkurzamy i gotowe. A na dzień dzisiejszy kończymy, także trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć!